Film dla Przemka, że chyba udało się trochę okiełznać ten laser od CD, więc nie ma potrzeby na razie wymieniać na inny. Dał się okiełznać, no ale i tak poważny problem pojawił się z magnetofonem. Rolki, można powiedzieć, że zamieniły się w kamień. Troszeczkę je potraktowałem wrzątkiem, dokładnie wyczyściłem. Jedną już założyłem, bo w obie strony w ogóle nie chciało iść. Więc jakiś progres jest, więc można powiedzieć, że te rolki, jeżeli będzie trochę używał tego magnetofonu, to podziałają, bo jak znowu dostaną brudu, to po nas! Kurde, tyle telewizorni do naprawy. A tu jeszcze przyszedł taki secik Technicsa. Ale tu na szczęście ponoć są tylko niekontakty na cinchach, co jest dla mnie mega dziwne. Zobaczymy najpierw same przewody. I też ze sprzętem audio to jest takie coś, że trzeba tego trochę posłuchać, bo wady wychodzą naprawdę randomowo. Na przykład zobaczcie tutaj. To jest wzmacniacz klientowski. Mam go już i dużo czasu, więc przepraszam, jeżeli widz ogląda ten film, że to tyle trwa, ale jest z nim mega problem, bo on działa jak chce, a tak naprawdę bardzo długo działa. I jak się przeprowadziliśmy, to pierwsze co, to żebyśmy mieli w nowym lokalu muzykę, podłączyliśmy go tutaj. Pograł jeden dzień i już się nie chciał włączyć przekaźnik. Mówię, mam cię, teraz będzie można zbadać coś, znaleźć, bo wcześniej wszystko wychodziło super, potencjometry nie chodzą, wszystko jest sztywno. Opukiwaliśmy go, git. No i poleżał teraz, jak zrobiliśmy meblowanie lokalu, podłączam go i on działa. I tak znowu lecimy któryś dzień. Raz było słyszalne z któregoś głośnika szmery, ale no niestety tak krótko, że nie zdążyłem podejść i znaleźć, który to kanał. Więc wstępnie mam wszystkie już kupione elementy półprzewodnikowe i po prostu wymienię w ciemno. Wiem, że to jest trochę nie jest to jakaś naprawa, tylko to jest szukanie, więc jakby ktoś miał jakiś pomysł. Jeszcze tylko na start wymienię parę różnicową, bo już nieraz takie przypadki były, że zniekształcenia, szumy wydźwięku ona właśnie powodowała. A to może też powodować, że po prostu pojawia się prąd stały na wyjściu i przekaźnik się nie załącza, ale dlaczego to się dzieje tak losowo? Miazga. Dobra, montuję rolkę, składam sprzęt, oddaję Przemkowi, inkasuję grube miliony i wyjeżdżam za granicę. Pozdro!
Gdy w oczach twych.
A jeszcze bym był zapomniał, słuchajcie, Przemek czyta komentarze, więc dajcie w komentarzu info, żeby Przemek słuchał kaset i słuchał płyt. Codziennie najlepiej. Wtedy magnetofon, wydaje mi się, że bardziej będzie zadowolony i posłuży dłużej. <laughs> Dobrego weekendu, hej!
It's a good show.